Dzień dobry bardzo. I pokazujemy drugi obraz z serii w moim plenerze nietypowym. To jest obraz o wymiarach trzydzieści na trzydzieści i gruby trzy i pół centymetra trzy D. Bardzo fajne płótno. Obraz może można potraktować jako gratis w takich wymiarach. Przy kupnie większego taki obraz gratis myślę, że też będzie mile widziany. U, szybko mi ten gimbal tu biega. No bardzo nie zbliżam, chociaż w cztery K, ale te bardzo mocne zbliżenia też się rozmywają. No, dziękuję ślicznie i bądźcie zdrowi. Będzie zdrowie, będzie wszystko. Najmilszego.